Iloczyn wektorowy można liczyć na wiele różnych sposobów, ale moim zdaniem jeden z takich, w którym najtrudniej się pomylić, jest to liczenie za pomocą macierzy skośniesymetrycznej. Co to znaczy macierz skośniesymetryczna? Więc jeżeli mamy jakiś tam wektor A1, A2, A3, to macierz skośniesymetryczna wrzuca w określone elementy tej macierzy elementy wektora A. I teraz to się dzieje od tyłu. O, teraz mamy i mamy A1 minus A1. Dzieje się to tak, ja to sobie zapamiętuję w ten sposób, że ogólnie po przekątnej jest odwrotnie do siebie, czyli jak był plus, to tak jest minus. A oprócz tego mamy od końca i jeszcze mamy naprzemiennie znaki. Mamy dodatni, ujemny, dodatni. Czyli tak wygląda macierz skośniesymetryczna. To się zapisuje w ten sposób. Że jest to macierz skośniesymetryczna zbudowana z wektora A. I co się okazuje? Że jeżeli mamy macierz skośnie symetryczną i pomnożymy ją razy jakiś tam wektor, powiedzmy jakiś tam wektor B, to to jest to samo, co iloczyn wektorowy z tych dwóch wektorów. Można liczyć na różne sposoby. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w przykładzie. Czyli na przykład, jeżeli A to by było 1, 2, 3, a B to by było 1, 1, 1, to teraz zbudujmy sobie macierz skośnie symetryczną z A i to jest 0, 0, 0 i teraz od końca 3, minus 2, 1, a tutaj minus 3, 2 i minus 1. Teraz tą macierz pomnóżmy razy b, czyli 0, minus 3, 3, minus 2, 0, 0, 1, minus 1. Mnożymy to razy 1, 1, 1 i wychodzi nam minus 1, ciech, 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 czyli 3 minus 1 to jest 2 i minus 1. Czyli wychodzi nam minus 1, 2 i 1 i to jest nasz wynik.